Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii Podlascy Sąsiedzi. Na dzisiaj szczerze wam powiem, że nie mam planu, chciałem po prostu wam nagrać, co tutaj sobie robię na moim gospodarstwie. Zobaczcie, od ostatniego czasu troszeczkę się zmieniło, bo już nie ma śniegu. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że tu było śniegu, multu, my tu odśnieżaliśmy, sypaliśmy. Zobaczcie, tutaj kurki, a trzeba dać im jeść, to już przygotowałem im deczko jedzoneczka. O, oj, oj, szpierun. Dobra, nie wysypało się.
Ty, sąsiad, sąsiad.
O, co tam sąsiad?
Siemanko, kurde.
Cześć. A akurat kurki karmię.
Kurde, o kurde, poczekaj, bo mnie skręciło.
No. Widzowie, tak już w tym temacie, to powiem wam, że ten sąsiad to ma jakieś cały czas problemy z żołądkiem. A nie wiem, co on tam żre. By jajek ode mnie kupił, to by nie miał żadnych problemów, a to zobaczcie. O. Pyk. Ostatnio kilka kurek sprzedałem. Zostały mi, o, 4 kurki, 2 kogutki. Gdzieś tam jeszcze latają chyba.
Kurde, ale masakra, sąsiad.
O.
Ty, wczoraj żeśmy trochę popił, wiesz, wieczorkiem.
No.
A ja jak trochę dam w palnik, to mam tak, że później na drugi dzień to...
Ja. Masz sraczkę.
No strasznie, chłopie. I to ja nie wiem, skąd to się tego tyle we mnie bierze, wiesz?
<laughs>
Nie mam pojęcia.
Ty, bo ty troszeczkę pulchny, to wiesz, to się zbiera.
Co? No gdzie ja jestem pulchny? No sąsiad, no co ty?
No ja żartuję przecież.
Gdzie mi do pulchności, kurde? Jak chłop dużo roboty ma, to gdzie on myśli, żeby pulchny być?
No ta, no ja wiem.
To nie ma nawet kiedy.
Ty, sąsiad, może wiesz co, na problemy żołądkowe to moje jajka pomagają, więc jak tu będę jajka zbiorę jutro, to ci jaj.
No. Jak twoje jajka?
No.
Ty, sąsiad, ja wolę kobiety.
Nie, no, nie takie jajka, sąsiad. Kurna no.
A, kurde, nie.
Od kurek jajka.
Nie, już myślałem, że wiesz. A to wiesz, że jak coś, to ja nie ten.
A broń Boże, ja też nie ten. No coś ty, oszalał?
No, żeby tu nie było jakichś niedomówień.
Oszalał?
O kurde, ja patrzę, ty masz tą czarną kurkę, ona jest rzadka.
No, sąsiad, bo ja... Kurki to jest moje oczko w głowie.
Ja ostatnio na rynku byłem, sąsiad, ona kosztowała...
Czyż to jest kogut? Na koguta patrzysz?
A,
To po tym chlaniu wczorajszym ci.
to mi się już w oczach pierdzieli, sąsiad, wiesz.
<laughs> Ja pierdzielę.
Nie, ale dobra, słuchaj.
No.
Ja przyszedłem z poważną sprawą do ciebie.
Ja wiem, bo ty zawsze przychodzisz, jak coś chcesz, a nigdy nie przyjdziesz do mnie, żeby posiedzieć, porozmawiać.
Nie, nie gadaj tak. No kurde, no nie gadaj, bo czasami przychodzę.
No nie mów, no bo no często jest, no.
Dobra, dobra, sąsiad, nie, nic tam nie ten.
Nie, no co chcesz, sąsiad, ja ci zawsze pomogę chętnie.
Nie.
Tylko czasami mówię, żebyś przychodził do mnie, wiesz, tu coś posiedzieć, pogadać, jakiś grill tego, tamtego, uju, uju.
Ale wiesz, że na to nie ma czasu.
No,
Wiesz, że jest na gospodarce.
czas zawsze jest, tylko trzeba chcieć. A nam się po prostu czasami nie chce.
Ale no zobacz, no ja tyle krów mam tu i wydoić trzeba, i karmę dać, i ten, i tu sprawdzić, i tego, i tamtego, a to wiesz, sąsiad, jak to schodzi.
No ja wiem. Ja wiem. No ja sobie zdaję sprawę, no.
No ty masz kurki, no to ty im posypiesz tu pszeniczki i one wpierdzielają, tak?
No.
Jajka zebrać raz dziennie, 5 jajek. No i u ciebie się biznes kręci, no 25 zł dniówki.
No. No a jak? No pewnie. A co tam chcesz, sąsiad? Czym ci pomóc? Ja ci chętnie pomogę.
No problem jest, bo ten, wiesz, że o kurde, czekaj chwilę, bo mnie ściska.
Zobaczcie, zobaczcie. <laughs> Jak pola, jak pobiegł, jak pobiegł. <laughs> On już coś chce, to już ciągnik będę szykował, bo to... No to jak on przychodzi, to on zawsze coś w polu trzeba pomóc. Coś w polu trzeba pomóc. Tylko ciekawe co on, nie no, ziemniaki to na pewno, nie? Ostatnio oraliśmy. No, sąsiad, no.
Sąsiad. Ja pierdzielę, interes jest, no.
No w czym?
Mnie dzisiaj gania strasznie, ja sam nie dam rady.
No. No, a czym?
No bym chciał łąkę skosić.
Dobra, jedziemy.
Pomożesz?
Oczywiście, że tak.
Ale tą dużą tutaj przy stawie, co jest.
No dobra, pewnie.
To co, podpinamy zestawy?
To obok mojej. No podpinamy.
No to czekaj, masz mikrofalówkę, będziemy się słyszeć.
Daj, czekaj, ja tu przestawię tylko...
To czekaj, ja ci pomogę, bo się natargasz sam, to zaraz ci jeszcze przepuchlina wyjdzie.
Kurwa. To... O, dobra.
Dobra, dawaj. Ja lecę, podepnę ciągnik i ruszamy. Chcesz, to ci dam mojego, żebyś swoim nie palił paliwa.
Nie jest. <coughs> O kurde.
Co?
O kurde.
Chcesz mojego?
Nie, ja swoim pojadę. O, coś mnie przeziębienie złapało po tym ostatnim, kurde, tym.
Co?
O, kichnąłem aż. Po tym odśnieżaniu.
Sąsiad, a ty nie wiesz. Ty nie wiesz.
Czego?
Bo my mieliśmy dzisiaj u ciebie gnój kłaść.
No.
No to ty, plany się zmienią, nie położymy gnoju dzisiaj u ciebie.
No trudno. Położymy jutro.
Ale nie dlatego, że ja mam rozwolnienie i że mnie ścigać coś.
O! Sąsiad, kurna mać. Ja już mam gotowy zestaw. Oby się tylko nie przegrzał.
Ty, ja też sąsiad, tylko wiesz co?
No.
Wracając do tematu z tym rozrzutnikiem.
No.
Bo ty nie wiesz, co nie?
No, że no mieliśmy dzisiaj rozrzucać.
No mieliśmy, ale to nie dlatego nie będziemy rozrzucać, bo mi się nie chce, czy że ja nie mogę, czy coś. Dobra, wsiądźmy do ciągników, zaczniemy robić, ja ci opowiem.
No dawaj.
Kurde, ale tak mnie wierci w brzuchu.
No nie gadaj, że Adam ci rozdupcył.
No chłopie, no w drobny mak.
Co, tobie też burty zabrał, ukradł?
No gdzie burty? To jeszcze pół biedy, ja sobie burty bym przyspawał.
Dawaj tu, na przełaj.
No <laughs> o cholera, po krzakach?
No co to? O tu widzowie, zobaczcie, to jest moja łąka, a tu obok jest łąka sąsiada.
Dobra, niech ci będzie. Ale słuchaj, co ci powiem.
No.
Wziął i wtedy co ty pojechałeś tam do jakiegoś tego kolegi, tam te interesy jakieś łatwić czy coś, nie?
No.
Czekaj, bo ty wałek jej podpiąłeś.
Co ty gadasz?
No, dobra, już.
Już?
No.
Pojechałeś, ja wróciłem. Mówię, wiesz, ogarnę ten ciągnik i w ogóle.
No.
Ustawię wszystko ładnie.
No.
Bo on pewnie przyjedzie, zaraz, wiesz, rozrzutnik oddać, to żeby wszystko było ok.
No.
Ja ustawiam tam ciągnik, tu gadam se z widzami, nagrywam.
No. Weź mi tu pomóż, kurde, bo coś mi się zategowało.
Co, nie możesz coś tutaj? To poczekaj, daj mi wsiąść. Ja tu ogarnę zaraz.
Te wajchy mi tu nie chodzą, ty masz więcej siły, to musisz szarpnąć.
Kurde, wiesz co to? To kosiarka tutaj coś tu.
Czekaj, bo tu trzeba... Te. No, mówiłem, że to trzeba szarpnąć.
Co? Ty, dobra, hula. No i czekaj, na czym ja skończyłem? A, no, że tam gadałem se z tym sąsiadem i w ogóle, nie?
No.
Znaczy nie, kurde.
Zadałem.
Wróciłem z tobą, ten. Gadam se z widzami, tam opowiadam im i w ogóle, no nie?
No.
No co, ja co stoisz?
Już.
A on... Co, nie idzie ciągnik ci?
Idzie, no nie widzisz, że idzie?
A tym tempem?
No. No a co?
Sąsiad, może przepniemy do mojego, co?
Nie. A co, za wolno?
Tym tempem będziesz kosił?
No ja zawsze takim.
Okej, dobra.
Ja się nie śpieszę nigdzie. A coś...
Dobra.
A ty się śpieszysz, sąsiad, gdzieś?
Nie, nie, tam się nie śpieszę. Gdzie to się śpieszyć, słuchaj.
No pewnie.
No i słuchaj, przychodzi, nie przyjeżdża, przychodzi, no i mówi, że no słuchaj, ale po kulturalnemu do mnie gada.
No. No. <laughs> No.
No słuchaj, Kubuś, ale problem jest, bo się rozrzutnik popsuł.
No. <laughs>
Ale żeby tego mało, wiesz co znaczy, że się rozrzutnik popsuł?
No. Nie wiem, dawaj, dawaj.
Wpierdzielił się do rowu, do tego, co ty tam maluchem wpadłeś.
No. A jak on tam się wpierdzielił?
I nie wiem. Nie wiem, chciałbym wiedzieć, wiesz? Chciałbym wiedzieć, jak on to zrobił. Ale urwał ośkę przednią całą, lewe koło przednie, wykrzywione w chińskie 8, prawe wykrzywione, dyszel naderwany.
No. <laughs> Jak on to zrobił?
Nie wiem. Nie wiem, stary. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ostatni raz coś mu pożyczaliśmy.
Ja ci powiem, że się wkurzyłem fest, nie?
Ostatni raz. No ci się nie dziwię.
Mało tego, wziął jeszcze ten swój ciągnik.
Czekaj, bo nie przychacz.
Nie, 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 ja tu dojadę. Dobra. Ja, wiesz co, zawrócę. O, i tutaj od rowu dokoszę. O tak o.
Mhm.
Wziął ten swój ciągnik, co mi go pożyczył, nie?
No. No.
Ja mu mówię, że tak, i widłami normalnie, wiesz, tymi co ja obornik ładowałem.
Ten z turem? No.
Napierdzielaj, zaczął. Ja mu mówię, chłopie, zaraz pourywasz mi jakieś kable przy tym rozrzutniku, narobisz rabanu i w ogóle.
No, no, no.
A on mówi, nie, tu spokojnie, zaczął tłuc.
Ja pier...
Ja mu mówię, dobra, wiesz co, rób co chcesz, rozrzutnik ma do mnie jutro wrócić taki, jaki był.
No.
Mają być ośki proste, mają być nowe, powsadzane, wiesz, No nie wiem, co tam się połamało, tak szczerze.
Mhm.
Nie zaglądałem jakoś tak bardziej.
No.
Wiesz, ten rozrzutnik i tak nie był pierwszej nowości w ogóle, no ale chodził, kurde.
No ta. No sam fakt, nie, że ci go rozwalił.
A on porozpierdzielał, a, szkoda gadać, słuchaj. No i ma to do mnie wrócić takie, jakie było. Tak ci powiem.
Ty, jak on to zrobił, teraz wyciągnie. Tym turem?
Ja nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, tak się... Wiesz co? Może się przejdziemy później, zobaczymy, czy to w rowie nie leży, co?
Ta, no, poczekaj. No jak on cię to wczoraj pożyczył?
No.
To było wczoraj, tak? Ja już kurwa nie wiem, ja tu mi się dni mylą.
Wczoraj, no.
No to myślę, że już powinien <laughs> wyciągnąć i to naprawiać już. Bo to już chyba pora najwyższa.
No mam nadzieję, nie, najwyżej później się przejdziemy, czy pojedziemy, zobaczymy.
Mhm. No trzeba, bo to gdzie.
No i ja zobaczymy, bo to no... Najwyżej jak... Bo no mam nadzieję, że z rowu to wyciągną, no bez przesady, że to w rowie ma stać. Chociaż czekaj, kurde, ja dzisiaj wracałem, bo w sklepie byłem rano, tam jeździłem po ten...
No.
Po elektrolity, bo to wiesz, po piciu to trzeba tam wypić czasem jako witaminę.
No.
No to nie było w rowie. No to musi na podwórku może stoi. Pewnie na podwórku jest. Ty, trzeba będzie zajechać, zobaczyć, czy na podwórku stoi.
No musisz, bo to bez przesady, kurde. To słuchaj. To już nie są żarty. No dobra, przyczepa.
No ale nie, no serio, no wiesz.
No zdarzyło się, trudno. Ale no kurde.
Ty, no ale no zdarzyło się, no a powiedz mi, czy normalnej osobie, czy tobie się na przykład zdarzyło, żeby pożyczyć od kogoś przyczepę i oddać bez burtów? Bez bortów?
No nie, nie zdarzyło mi się, wiesz.
No to widzisz, no to się nie zdarza normalnym ludziom. No wkurzony jestem na tego Adama, kurde. No bo chciałem, ale widzisz, tak to jest, sąsiad, tak się na gospodarstwie nie ma, wiesz, wszystkich maszyn.
Ostatni raz coś było mu pożyczane.
No ja nie mam, kurde, żadnej maszyny z turem, nie mam żadnego ciągnika z turem, no i muszę sobie...
No to weź teraz miej wszystko, jak to. I pieniądze.
No nie da się mieć wszystkiego w tych czasach. A w tych czasach na tej gospodarce to nie jest tak łatwo się utrzymać w ogóle.
Pieniądze, a ile to miejsca? Pewnie. To ile to miejsca trzeba mieć?
No i zawsze człowiek sobie musi jakoś radzić, kurde, od kogoś pożyczyć, to to, to tamto. No ale że też mnie cholera przyszło do łba, żeby od niego pożyczać. Mogłem się domyślić, że on będzie chciał coś na w zamian, nie?
No jeszcze... To sąsiad, to się trzeba nakraść jak ci, co mają po 100 hektary. No i wtedy...
Ja to już następnym razem, słuchaj, będę wiedział, co gadać. Powiem, że cholera nie działa, bo że nie mam, albo że pożyczyłem komuś i tyle.
Ta, bo to nie ma co być za dobrym.
Najwyżej to by, kurde, mi nie pożyczył tego tura, to bym od kogoś innego wziął. A to mnie, widzisz, a tam przyszło do łba, żeby brać.
Kurde, sąsiad, czekaj, bo tu żem... Deczko. Łuk zły nabrał. Kurcze pieczone.
Przyszło do łba głupiego.
No to widzisz, to teraz to można gdybać.
No i ale i teraz widzisz, teraz sobie się nam przydało, no to u niego stać będzie.
Mam nadzieję, że on to ogarnie szybko.
No ty, no ja też taką mam nadzieję, nie?
Oby to w ogóle ogarnął, bo on to taki czereśniak jest. On to taki poplon trochę, nie? Z niego.
Ale widzisz, ja to się boję, że nawet jak on rzeczywiście słowny będzie i będzie próbował to naprawić i w ogóle, nie?
Ja to...
To że on coś z diabli jeszcze.
Ale to już nie to samo, co wiesz. Jeszcze jak sam naprawisz, to inaczej, ale to naprawiane po kimś, to już nie to samo.
No właśnie, ja mu nie ufam, że on coś może zdiablić, bo... Chociaż tak szczerze, no ja nie znam jego jakichś tam umiejętności manualnych i w ogóle. Nie wiem, czy on się zna jakoś tam na mechanice, chociażby w stopniu minimalnym. Nie mam pojęcia.
No, chyba nie.
Nie? Myślisz, że nie?
Poczekaj. Myślę, że nie. Poczekaj, sąsiad, to jest idealny moment, żeby pozdrowić moich wspierających sąsiad, bo ja mam wspierających.
Co ty gadasz?
Tak, i pozdrawiam serdecznie Karasika, Seba XMB, Macios, Szymon Kos i Wielkopolska AgroTeam. Dziękuję wam serdecznie, że mnie wspieracie i oby tak dalej. Widzisz, sąsiad, jakich ja mam widzów?
No super, no. Widzisz, żebyśmy my takich sąsiadów na wsi mieli, jak ty masz widzów.
No, żebyśmy mieli takich sąsiadów jak widzów, to by było coś pięknego.
Ale to przygłupy naokoło.
Ty, sąsiad, tu pod górkę, to ja nie wiem, czy podjadę.
Wiesz co, może ja ci ten, czekaj, ja ci zaraz przyprowadzę ciągnik.
Nie, nie, ja lubię moim.
Weź, bo ten twój to jest szrot, on się nie nadaje.
Nie, ja lubię Władimirca, mam to fajna maszyna.
No ale on przy tej. On licho chodzi. Ja ci przyprowadzę tego mojego Ursusa C362.
Co licho, co licho.
Zobacz, ale zobaczysz, cholera, co to jest robota. Zobaczysz, jak robota idzie. Jak masz ciągnik lepszy.
Ale u mnie to musi być powoli, na spokojnie, mi to się nigdzie nie śpieszy, sąsiad. Już kurki dostały jeść, to ja już mam cały dzień wolny dzisiaj.
Sąsiad. Weź, poczekaj, kurde, on mnie mrowi strasznie w brzuchu. Ja ci dam tu ciągnik i weź tu ogarnij trochę.
Nie chcę, ja swoim robię.
Nie.
Idź kopę zrób.
Przepnij.
Nie.
Przepnij.
Nie.
Cię gadam. Dawaj.
Nie.
Przepinamy.
Nie.
Co? Wyłącz wałek. Ja już przepinam.
Nie.
Wyłączaj wałek.
Nie, sąsiad, ja swoim.
Ale zobaczysz, jak chodzi. Dobra. Wyłącz.
Cholero, podejdziesz pod kosiarkę.
Wyłącz to, bo mnie zaraz te palce poucinasz. Wyłącz to.
No ty cholero, no.
Dobra. Odjeżdżaj tym gównem.
No nie mów, no.
Ja nie mówię, że Władimirec zły, ale on się gotuje i on licho chodzi.
Akurat dzisiaj ma tylko 102 stopnie.
Ja pierdzielę, gaś go!
Co gaś go, co gaś go?
Gaś go, bo zaraz nie będziesz miał czym robić. Ty się dziwisz, że on nie idzie.
I co mam tu tym robić?
No rób tym, zobaczysz, co to jest dobra robota. A ja Władimirca odstawię. Ty, i wiesz co? Ja odstawię Władimirca i zajdę na ten. Zajdę cholera w krzaki.
No to leć.
Sąsiad, masz może papier toaletowy jakiś?
Ty, no tam jest we Władimircu.
O, jest we Władimircu. Dobra, to ja wezmę i zajdę od razu do klopika, dobra?
Bierz, bierz.
Ty, ale weź ty się, ustaw ty się.
Ty, ale tu nie słychać, żeby ten ciągnik coś robił.
Tu nie słychać.
Jak to?
No, on cichy. A Władimir jest, weź, bo ci nogi zaraz koszę.
Ty, bo on ma tłumik dobry. Ale weź ty się, sąsiad, ustaw jak człowiek, a nie ty mnie trawę jeździsz, a później ją kosisz dopiero. Ustaw się normalnie.
No. No to w drugą stronę mam jeździć.
No tak, po pokosie jeździ.
Jaj. No ja myślałem, że u siebie to jak u siebie, a u ciebie jak u ciebie, no. A ty wymagania duże.
No nie no. Dobra, sąsiad, ty, ja zaraz wrócę. Wyłączę na razie mikrofalówkę, kurde, bo nie chcę, żeby tam dźwięki z kibla szły, bo ty nagrywasz, to...
Dobra, dobra. Dobra.
Dobra, bo ja rozwolnienie mam.
O kurde,
Dobra, zaraz wrócę do ciebie.
na razie. Widzowie, jak to idzie, zobacz ta. Ja pierdzielę, teraz to robota w rękach się pali. Dlatego Władimirca trzeba chyba posłać. O, czekajcie, to ominąłem. Nie, to jak ja miałem taki sprzęty, to ja chwilę, moment i porobione wszystko by było. Że ja tu mocy nie mogę opanować, tej prędkości. No kurde, no ale to czy nie ma też co za szybko jeździć, wiecie? To nie ma co też tu przesadzać z prędkością. Kurczę, o nie no. To nie dla mnie takie sprzęty. To nie dla mnie takie sprzęty, widzowie. Ja to lubię powolutku, na spokojnie, bo to wiecie jak jest. Nie, to nie dla mnie takie sprzęty, kurczę. Ja to lubię powolutku, na spokojnie, 2 na godzinkę, a tu o, tu dychę kładzie. Dychę kładzie. Opa. No jak ja bym miał taki sprzęt, to ja bym sekundę to wszystko robił. Z tymi moimi malutkimi polami i z tym, no to kurczę. Ale to wiecie, ja lubię malutkie, powolutkie, bo to się nie ma gdzie śpieszyć. Bo kto się śpieszy, to się diabeł cieszy. Kto się śpieszy, to się diabeł cieszy, tak jak to powiadają. To chyba tak mówią, nie? No nieważne, jakoś tak. O.
Halo?
Dobry?
Halo?
Dzień dobry.
Ja przepraszam pana.
O ja pierdzielę, widzowie, to jest kościołówka. Kryśka kościół.
Ja przepraszam pana.
Dzień dobry, pani Krysiu, witam.
Pani Krysia z tej strony.
A witam serdecznie, pani Krysiu, jak tam zdrówko? Była w kościółku dzisiaj?
Może pan zgasić tego szatana?
A, bo?
Może pan zgasić tego szatana w niedzielę Bożą?
No to już pani gaszę, tak? A jak zdrówko, jak w kościółku było dzisiaj? Jak tam w kościółku?
Ja przepraszam bardzo. Ja przepraszam bardzo, ale ja nie chciałam. Ale ja powiem panu, ja idę teraz prosto z kościoła.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja odczuwam potrzebę zwrócenia uwagi.
Mhm.
Bo ja wszystko rozumiem.
Uwagi. Mhm.
Zwierzętom trzeba dać jeść.
Mhm.
Trzeba, proszę pana, zadbać i w ogóle.
No tak, no trzeba. Ja już dzisiaj kurki nakarmiłem dzisiaj.
Ale proszę pana, w niedzielę kosić trawę?
A ty jakiś problem masz?
To już woła o pomstę do nieba, proszę pana. Ja przepraszam, ja chciałam kulturalnie zwrócić uwagę, bo ja pana w kościele dzisiaj nie widziałam ani na 8, ani na 10, ani na 12.
Kryśka. A wiesz dlaczego?
Mamy godzinę 13 i pana w kościółku nie było.
Wie pani dlaczego? A wie pani dlaczego mnie... A wie pani dlaczego?
Tak, nie wiem.
Bo mam robotę w polu i mnie to gówno interesuje pani zdanie. Naprawdę. To, że niedziela, to mi nic nie przeszkadza, no bo praca to praca, muszę to wykonać.
Proszę pana. Proszę pana, do starszej Bożej kobiety z kościoła takie słowa?
Tu. Bo pani to zwykła kościołówka i tyle.
Proszę pana, ja jestem chrześcijanką,
Ty byś tylko w kościele siedziała i nic więcej nie robiła.
a nie kościołówką.
No.
Chrześcijanką.
Najlepiej to w domu na dupie usiąść i tylko do kościoła iść i nic więcej panią nie interesuje, nic.
O, takie obelgi do Krysi, takie obelgi.
No, a do mnie?
Wie pan?
Zobaczy pani, ja ciężko pracuję, żeby mieć za co chleb kupić, za co kurki nakarmić. A pani z takimi słowami do mnie?
Proszę pana, a kiedy ostatnio pan dał dla księdza na tacę?
Nigdy i nigdy nie dam.
I właśnie
Nie dam nigdy.
dlatego pan będzie miał zawsze problem w życiu, bo bez Boga to jest daleko do proga.
A aktualnie to pani ma problem, a nie ja.
Proszę pana,
I proszę stąd wyjść. To jest moja łąka, którą teraz będę kosił.
w niedzielę Bożą, wie pan, to jest przesada, żeby w niedzielę Bożą,
Przesada to jest pani zachowanie. Do kościoła raz jeszcze na 16.
żeby w niedzielę, a pewnie i na 18 też pójdę, żeby, proszę pana, żeby w niedzielę w nocy, tak, żeby w niedzielę, w dzień Boży, w biały dzień, tak łomotać tymi sprzętami.
No. No i idź, przemyśl swoje zachowanie, ty. Dobra, nie chce mi się z tobą rozmawiać.
To, wie pan, to jest przesada. W kościele dzwonów nie słychać, tak łomotacie tutaj.
Ja muszę pracować, żebyś ty miała za co...
I jeden, i ten drugi. A gdzie ten drugi?
No. Nie ma drugiego. Nie ma.
A czego ten drugi ciągnik łomota?
No bo a co ma nie łomotać? Poszłam je stąd na rower do kościoła raz.
Ja dzwonię na policję, że tutaj
Dzwoń. Dzwoń.
w niedzielę chodzą sprzęty. I wiesz co?
Dzwoń, ja tu nie, ja z tobą nie będę rozmawiał. Poszłam je stąd.
Ja powiem wszystko księdzowi, jaki ty jesteś bezbożny i żeby on do
Nara. O, moher stary przyszedł, będzie mi tu gadał, co ja mam robić, czego nie mogę robić.
ciebie nie zachodził na kolendę. Tak ci powiem. I żeby tobie
A jakby zaszedł, to i tak bym go nie przyjął. Paszą won do kościoła, raz.
księdza nie przyjąć? O nie, to już woła pomstę do nieba. Takie zachowania łachmeńskie.
Poszła.
O nie!
Poszła mnie stąd. Nara. Co, wy poszło już?
Praca stara poszła. Ja pierdzielę. I to właśnie to są te babki z kościoła, o których ostatnio wam mówiliśmy. No żeż to się nie da wytrzymać. I wiecznie problem. Jak nie to, że pracujesz, to że nie pracujesz, tylko siedzisz, odpoczywasz na gospod. O, ale do wszystkiego się przypierdziela. Do wszystkiego. A one by tylko rozliczały, kiedy się w kościele było, a kiedy nie. To już naprawdę nic mnie tak nie denerwuje, nawet ten kurde Mirek spod sklepu, alkoholik, tak jak one. One to powinny być, nie wiem, wydelegowane stąd. Jak najprędzej, albo najchętniej, żeby ich z tych kościoła w ogóle z kościoła nie wypuszczali, żeby ona tam weszła, już do końca życia tam siedziała. Naprawdę. Tylko ona taka Boża, to co ona w niedzielę zamiast w kościele siedzieć, to po polach łazi.
Ja pierdzielę, ty sąsiad.
Ty, Kuba, sąsiad, ty nie zgadniesz, kto przyszedł.
Co? No. Ty, słuchaj, ale wiesz co, aż musiałem się przebrać, bo nie zdążyłem dobiec, mi przebitka na plecy aż poszła.
<laughs> A wiesz, kto mnie odwiedził?
Nie, jak to?
Zgaduj.
Nie wiem, ty. A kto tu mógł być?
Ty.
Wiem! Adam był!
Nie. Kryśka.
A kto? Kryśka Kościołówka.
No z kościoła że my w niedzielę no, dzwonów w kościele nie słyszy, ty.
Ja.
No tak mnie zagotowała.
Jak to nie słyszy?
No bo nasze ciągniki robią, no, dzwonów w kościele nie słyszy i dzwoni po policję, że my w niedzielę robimy, ty.
Co ty gadasz?
No. Ona jakaś pieprznięta.
<laughs> Nie no, poważnie? I co, ona po policję chce zadzwonić, że my co?
No, no.
Łąkę kosimy w niedzielę.
To, no, no tak. I że mnie w kościele nie widziała dzisiaj, ani na 6, ani na 8, i to na 10, na 12, a już 13 godzina.
O kurde.
To ja powiedziałem, żeby się przeszło na 16, może mnie spotka.
Ja pierdzielę, ty ludzie to mają problemy, ja nie wiem.
Weź, ty. O, ja nic nie będę gadał.
Nie patrz, zamiast na siebie patrzysz, za swój kołnierz zaglądasz, to się tak... A, ja to nie rozumiem.
Ale to wiesz, jak to stare baby.
A, ja ta Kryśka...
No.
A ja widziałem, że szła jakaś baba taka podstrzelona, ale nie poznałem, wiesz, bo to w bereciku szła.
A nawet nie pamiętam, czy ona tu przyszła. Mnie zagotowała to tylko raz. No to będzie mi tu gadać, co ja mogę robić, a czego nie mogę w niedzielę na nie swojej łące robić.
No wiesz, no. No tak, no kurde. No ale no chłopie, no pogoda jest ładna i w ogóle teraz to ta trawa ma, wiesz, moment, żeby ładnie przeschnąć i w ogóle, no to...
Ale to nie przetłumaczysz. Ona by tylko w kościele siedziała i nic więcej nie robiła.
No tak, no. No ale wiesz, co ona się tam przejmuje? Ona rentę ma, czy tam emeryturę, no to ona nie musi nic robić.
Ta. I pół emerytury księdzu odda. I tyle.
No one to tam, bo to wiesz, tylko ze starsze babeczki, to one uznają tylko cichą tacę. To nie wiem, czy wiesz, czy o co chodzi.
Nie.
Cicha taca, nie wiesz?
Nie.
No bo wiesz, jak rzucasz monety, no to jest głośno, bo szeleści.
No.
A jak rzucasz banknot, no to jest cicha taca wtedy.
A. No ta. Żeby tu tego rabanu w kościele nie robić.
Słuchaj, jakbyś rzucił monetę jakąś, nawet 5 złotych, To by było źle, no bo... Znaczy nie, jakbyś nic nie rzucił, to by było źle.
No ta. A to wtedy to już tragedia.
Ale jest szansa, że w taka kryśka kościołówka jeszcze się nie zorientujesz, że nic nie rzuciłeś. Ale nie daj Boże, rzucisz piątaka chociażby i ona to z ostatniej ławki usłyszy. Chłopie, koniec.
Weź nic nie mów.
Koniec jest wtedy.
Nic nie mów, Kuba, bo to jest tragedia.
Jak ty możesz tak mało rzucić na tacę?
Tragedia.
A wiesz, co jest najgorsze w nich? Że one potrafią 5 razy dziennie chodzić do tego kościoła.
Weź, to jest dla mnie niepojęte. Ja...
Ręce opadają, słuchaj.
Opa.
Ja to się miałem zamiar dzisiaj przejść, ale nie wiem, jak będzie to rozwolnienie będzie mnie tak trzymało do nocy, to ja nie wiem.
Nie, ja to mnie... A mnie... Oj, czekaj. O, idealnie. Mnie to Kryśka znerwowała, nie idę, nie chcę jej na oczy widzieć. W dupie to mam.
Na co myślisz, że ona wieczorem też pójdzie?
No chłopie, ona na każdą mszę chodzi.
No w sumie racja. Ej, ale u nas ten kościółek mały, to może i dobrze, że takie babeczki są, co chodzą cały czas, bo tak to momentami by nikogo nie było w kościele.
No może i racja.
Także wiesz, one trochę podtrzymują tą populację.
Może i racja, no wiesz. Żeby ksiądz miał za co chleb kupić też.
No, też o to chodzi.
Ty, i zgrabnie ta łąka poszła, co?
No, myślę, że całkiem w porządku. Wiesz, jeszcze żebyś od początku tym swoim Władziem się nie upierał robić i byś wziął porządny sprzęt ode mnie, od razu się zgodził, to by też inaczej było. Ale nie, uparty.
Dobra, ale ty... No.
Lepiej Władzia zagotować.
No pewnie. Dobra, już składam kosiarę.
Ty sąsiad z tym uparciem swoim czasami to...
No i dobra, będziesz mi tu wypominał. No to ja lubię Władzia i Władziu to mój ulubiony ciągnik. Ja go na nic nigdy nie zmienię.
Nie no, ja ci nie wypominam, no, ale tylko mówię, że wiesz, czasami warto mnie posłuchać, to tym bardziej, że na moim polu robisz.
Chłopie, to jakiś wyścigowy sprzęt ten twój, jak to gnie.
No, moje ciągniki to są wszystkie eleganckie, zobacz.
To felgi się gną.
Tu i 30 i tamten chodzi elegancko.
Ja pierdzielę. Dobra widzowie, ja wam dziękuję za ten odcineczek, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję.
Ja,
Widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć!